Dzień dobry Państwu. Postanowiłem ten filmik nagrać na ulicy. Wracam z zakupów na święta, oczywiście, i trochę więcej, o potędze państwa. Na początek w ten dzień sylwestrowy składam życzenia noworoczne, szczęśliwego nowego roku 2023 i całego życia. Jesteście Państwo bardzo potężnymi istotami boskimi. Dla mnie świecicie tak jak te słońce, nawet bez dużo więcej, ale świecicie wewnątrz. Jesteście kreatywnymi istotami boskimi. Dlatego uważajcie, co myślicie i mówicie, bo wszystko wam się realizuje tak, jak myślicie i mówicie, szczególnie o sobie. Jeżeli się oskarżacie, mówicie, jestem do niczego, jestem bardzo chory, na pewno mam nowotwór i to wszystko. Sami jesteście kreatorami swojego życia. Dlatego żyjcie radością, szczęśliwcie, bawcie się, hulajcie. Pamiętajcie jedno, że w waszych komórkach są całe wszechświaty. Dlatego mówię o waszej potędze. W każdej komórce waszego ciała są takie wszechświaty, że nawet sobie nie zdajecie sprawy. Dlatego jesteście kreatorami. Co mówicie i czynicie, to się spełnia. Ale będzie odwrotnie się spełniało, bo mówić i czynić trzeba w przestrzeni serca. Dlatego, że wracacie do kreatora. Na zewnątrz jest tylko ja. I on dlatego daje odwrotnie. Aby nie dawał odwrotnie, trzeba być w sercu i wyobrażać sobie swój świat, swoje życie, swoich bliskich i błogosławić. Każde błogosławieństwo jest to wdzięczność dla Kreatora, czyli dla was. Bo błogosławiąc Kreatorowi, Bogu, błogosławicie sobie. Abraham pytał się Boga, jak ma okazać wdzięczność. A on powiedział prosto: Błogosławiąc wrogom, błogosławisz mnie. Błogosławiąc swoim nieprzyjaciołom, błogosławisz mnie. Błogosławiąc planeta Ziemia, błogosławisz mnie. A ja wam ci w ten czas oddam tysiąckrotnie. Dlaczego? Ano dlatego, że Kreator nie ma nic. On nie może się rozpoznać, ponieważ jest wszystko we wszystkim. Dlatego podzielił swoją cząsteczkę w każdej istocie człowieczej, ludzkiej i jesteście boskimi, nieśmiertelnymi kreatorami. Dlaczego, ktoś się może pytać, to dlaczego choruję, dlaczego? Bo pan, pani zapomnieliście, kim jesteście. Nie tworzycie. A jak nie otworzycie w sercu, to tworzy tylko świat zewnętrzny. Niskie ja. A ponieważ niskie ja nie ma nic, odbiera wam energię i odwraca. Zamiast szczęścia i miłości daje ból i biedy. Dlatego nagrywam ten filmik, błogosławiąc każdego z was, wszystkich razem. Dziękuję Ci, Boże, za to, że pobłogosławiłeś moje życie znajomymi i nieznajomymi, synami i córami człowieczymi. Miłość, miłosierdzie, harmonia, sukces, pomyślność, obfitość, samoregeneracja molekularna. Chrystusem, w Chrystusie, przez Chrystusa, obecność teraz stało się. Dziękuję Państwu za obejrzenie i wysłuchanie tego filmiku. Jeszcze raz. Szczęścia, pomyślności, długowieczności. Tego Wam życzę na całe Wasze życie. Pamiętajcie, że o wszystkim Wy sami decydujecie. Nikt inny. Dziękuję. Do widzenia.